Cześć, witajcie z tej strony Jalena i moje dwa małe knurki, Tosia oraz Florka. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, przychodzę do Was z open boxem dość dużej paczki z hipcia. Paczka przyszła do mnie jakieś dziesięć minut temu i postanowiłam, że szybko nagram dla Was właśnie taki open box. Ogólnie świnki sobie teraz chodzą po pokoju, więc myślę, że jak zaraz my zaczniemy otwierać tą paczkę i usłyszą, że coś tam szeleści, to na pewno przyjdą, więc je y, myślę, że w dzisiejszym filmiku zobaczycie. I myślę, że bez tego przedłużania możemy przejść już do otwierania tej dość dużej paczki. O, tam w rogu możecie widzieć Florkę. Okej, ja już otworzyłam. Było ciężko otworzyć tą paczkę, bo była ona naprawdę bardzo szczelnie e, zapakowana i zaklejona tymi taśmami, ale jakoś się do niej dobrałam. I otwieramy, uwaga, uwaga, aha. Tutaj mamy zabezpieczone, już tutaj możecie widzieć e, mniej więcej, co tutaj mamy. A więc będziemy sobie tak wyciągać po jednej rzeczy. Tutaj oczywiście był kartonik, aby zabezpieczyć tą paczkę. O, tutaj Tośka przechodzi. Już bez przedłużania przejdźmy do otwierania, bo się tak rozgadam, tak się rozgaduję, że nigdy nie przejdziemy do pokazywania tych rzeczy. Okej, tutaj no po prostu przejdziemy od samej góry. Mamy tutaj babkę lancetową Stivo. Ogólnie, o, <laughs> to się. Yy, ogólnie skończyły nam się już zioła totalnie, więc zamówiłam dość dużo ziół i wszystkie chyba zamówiłam Stivo. To nasza ulubiona firma ziółek. sto pięćdziesiąt gram babki lancetowej. Tak wygląda, ma ona naprawdę bardzo ładne kawałki. Następnie, o, mamy tutaj ulubione gałązki jabłoni y, moich knurek, boże, moich knurek, jak to zabrzmiało, moich po prostu świnek. E, gałązki jabłoni z hipcia. Mamy takie jeszcze opakowanie nieotworzone, ale skoro zamawiano, to mówię, że przy okazji zamówię również te gałązki, bo one naprawdę bardzo, bardzo szybko schodzą, prosiaki po prostu kochają. O, mam tutaj paragonik, więc za wszystko zapłaciłam łącznie sto pięćdziesiąt osiem złotych. Przechodzimy do kolejnej rzeczy. Mamy tutaj lucernę. Ogólnie cztery rzeczy chyba nie są dla mnie, są dla mojej przyjaciółki, ale to Wam na końcu filmu powiem, bo teraz się nie orientuję w sumie, co jest dla mnie, co nie dla mnie. Mam tutaj lucernę, sto pięćdziesiąt gram. Też ma całkiem sporo kawałki, moje świnki kochają lucernę, dlatego zamówiłam. Mamy tutaj kolejne opakowanie babki lancetowej, ona jest dla mnie. Tak, dla mnie. Bo zamówiłam dwa opakowania. Ostatnio zamówiłam sześćset gramów babki lancetowej, tutaj troszkę nam zostało. Moje świnki kochają babkę, więc zamówiłam dwa opakowania. Następnie mamy dość wygięte opakowanie koniczyny, z tym razem sto dwadzieścia gramów. Nie ma ona jakiegoś specjalnego koloru, no nie ma koloru zachęcającego, ale myślę, że świnkom to nie przeszkadza. O, nie wiem, czy słyszycie, ale tutaj ciągle tuptają. Yy.
Następnie też dość wygięte opakowanie. Jest to brzoza sto pięćdziesiąt gramów, również Stivo. W sumie wszystkie zioła są tutaj Stivo, tak ona wygląda. Ma całkiem ładne kawałki, boże, co one tutaj wyrabiają, biegają, skaczą. Zaraz im coś dam. <laughs> Nie wiem, czy to widzicie, ale tutaj biegają, popcorningują. Następnie mamy liść porzeczki sto gramów. Tak on wygląda. Tośka, co ty robisz? Co sobie robicie? Ma on naprawdę bardzo ładne kawałki, bardzo ładny kolor, więc super. Już tutaj dość dużo rzeczy jest koło mnie. Zaraz się zrobi pewnie syf. Następnie mam tutaj takie dwa opakowania. Co to było? To były młode pędy leszczyny z pietruszką. Jedna jest dla mnie, jedna jest dla mojej przyjaciółki. Myślę, że te z większymi są, będą dla mnie, a te z mniejszymi będą dla mojej przyjaciółki, bo ona ma chomiki i właśnie to dla chomików, a dla świnek no to takie większe, w sumie lepsze. Tak one wyglądają. Moje świnki w sumie jeszcze ich nie jadły, więc może zrobimy sobie na kanale test niedługo. Dajcie znać, czy chcecie. Tam się jeszcze nie kończy, ale postanowiłam, że zamówię. Skoro zamawiam, to już zamówię, żeby potem nie zamawiać specjalnie. E, tak, tutaj cudowny, cudowny rysunek buźki szczęśliwej. <laughs> E, tak, bardzo mi się nudzi na lekcjach, moi drodzy. E, no jest to siedemset pięćdziesiąt gramów, tak wygląda. Moje świnki kochają tą karmę. Dajcie znać, e, jaką karmę mają stałą wasze świnki. Właśnie moje od zawsze mają bifar. Mamy tutaj, co? Kolejne gałązki jabłoni? Ej, to chyba nie są dla mnie. Czy ja zamówiłam... Aha, może ja przez przypadek zamówiłam dwie, albo to są dla mojej przyjaciółki, ale nie, ona chyba nie chciała tych. Dobra, yy, chyba przez przypadek wzięłam po prostu dwie sztuki, więc moje świnki będą miały teraz bardzo duży zapas, czyli łącznie mamy trzy i pół opakowania gałązek, więc yy, no, no ciekawie, moi drodzy, ciekawie. Yy, Okej, następne rzeczy, no, świniaki tutaj chodzą. Patrzą, co tu ciekawego im dam. No zaraz wam dam prosiaki. Mam tutaj e, następnie jeżówkę. O, tak wygląda jeżóweczka. Naprawdę bardzo ładny kolorek, sto dwadzieścia gramów. Moje świnki bardzo lubią jeżówkę. Następnie, o, tutaj już coraz dalej sobie trochę dam bliżej to pudełko, jest ono naprawdę ogromne. Następnie mamy tutaj e, pokrzywę. Na pewno słyszycie, jak one tuptają. To jest takie urocze, bo że jak kocham, jak one tak chodzą, tak tuptają. E, mam tutaj pokrzywę, sto gramów. E, moje świnki bardzo lubią, ale no nie wygląda ona za ładnie. Nie ma ona za ciekawego koloru. No, ale moje świnki ją bardzo lubią. Ogólnie wszystkie opakowania takie przyszły zniekształcone strasznie, ale to mi nie przeszkadza, bo ja sobie zazwyczaj przesypuję dość dużo do pudełeczek.
Następnie mamy drugie opakowanie pokrzywy, to jest już na pewno dla mojej przyjaciółki, ja dwóch nie zamawiałam, pamiętam, że ona właśnie chciała. To jest dla mojej przyjaciółki, również sto gram, ta sama pokrzywa, tak samo zniekształcona. <laughs> Następnie mamy, co my tutaj mamy, moi drodzy? Mamy tutaj babkę szerokolistną, moje świnki bardzo lubią. W sumie chyba ja im nigdy nie zamawiałam takich już suszonych od... W sensie, nigdy im nie zamawiałam chyba babki szerokolistnej. Suszyłam im jak było lato, ale takiej nigdy nie kupowałam, więc pierwszy raz kupiliśmy babkę szerokolistną. Ma ona sto gramów, ma bardzo ładny kolor, fajnie się prezentuje. Potem policzę, ile tych wszystkich ziółek mamy, bo jest ich dość sporo, a to jeszcze nie koniec. O, mamy tutaj coś, na co czekałam, czyli brokuł. Jestem mega ciekawa, czy moim świnkom zasmakuje. No na pewno się pojawi jaki-, jakiś test na kanale, no nie może być tak, że się nie pojawi, bo jestem mega ciekawa, czy im to zasmakuje. Jest to y, pięćdziesiąt gram brokułu, moje świnki nigdy nie jadły, nie jadły, tak jak już w sumie chyba wspomniałam. A co to, Siula? No zaraz wam dam, co tak prosisz? No zaraz wam dam, prosiaczki. E, jestem ciekawa, po prostu jestem ciekawa, czy świnkom zasmakuje. Również Stivo. No i możecie sobie zatrzymać, przeczytać, co tutaj ciekawego pisze. E, następnie, o, mamy tutaj, o, wskoczyła do klatki. E, mamy tutaj liść maliny. Moje świnki kochają, ale jak widzę, no nie ma on jakichś specjalnych kawałków, moi drodzy. E, są to takie raczej mniejsze kawałki, na górze są takie większe, a to już wszędzie takie mniejsze, ale mam nadzieję, że moim świnkom nie będzie to przeszkadzało. Dobra, mamy tutaj babkę lancetowatą, to jest na pewno do mojej przyjaciółki, bo ja nie zamawiałam nic Lily Farm i pamiętam, że ona to chciała. Yy, powiem wam, że chyba ta Stivo, poczekajcie, już się do niej dokopię. O, ta Stivo, no popatrzcie, znacznie ładniejszy kolor, to jest Lily Farm, taka trochę bardziej brązowa, tutaj macie porównanie. Dam lampę pierścieniową, bo nie ma zbyt ładnego światła, nagrywam to o szesnastej trzydzieści, już się robi tak powoli ciemno, jeszcze dzisiaj jest tak ponuro na dworze, więc do ładnego światła nie ma, więc e, tutaj się wspomagam, no a jeszcze wam pokazuję. No to jest Lily Farm, nie ma specjalnego koloru. E, jest to sto gramów chyba, poczekajcie, czy coś pisze? E, tak, jest to sto gram. E, z Lily Farm, tak jak widzicie, no nam się powoli kończą już te wszystkie rzeczy. Tam jest jedna rzecz, którą pokażę wam na samym końcu, bo jestem mega ciekawa tej rzeczy. Co mi się schowało? Aha, nic, dobra. Mam tutaj jakąś ulotkę, moi drodzy. Chyba mi się po prostu oderwało od czegoś albo od mojej zabawki. Dobra, miałam pokazać na końcu, ale pokazuję teraz. To się chyba po prostu urwało. Poczekajcie, przeczytam, co tutaj pisze. No na pewno to jest od tej zabawki, ale Mm, dobra, po, tak, to jest e, zabawka z Trixie. E, postanowiłam, że ją zamówię, bo dużo osób właśnie ma dla świnek, dla królików i mówi, dużo osób właśnie mówi, że super im się sprawdza, więc postanowiłam, że zamówię, dam świnkom e, potem do klatki, jak ogarnę ten syf, który się e, zrobił. Mm, no i zobaczymy, czy będą chciały się bawić e, taką zabawką. Moje świnki kochają takie, wiecie, piłeczki, one się wykli- wiklinowe albo takie, wiecie, z sianka, no kochają. Ale niestety nie było na stronie, więc zamówiłam taką zabawkę, jestem ciekawa. I mamy tutaj już ostatnie chyba trzy rzeczy. E, tak, trzy. O, też bardzo zniekształcona. Jest to tym razem Melisa Stevo, już tutaj się o, wyostrzyło ładnie. E, no, kawałki nie są jakieś super, ale moje świnki bardzo lubią melisę, więc na pewno będą ją chętnie wcinały. Jest to sto gram. Jak widzicie, ma bardzo ładny kolor, tak jak w sumie wszystkie już tutaj Stevo, oprócz tej pokrzywy i tej koniczyny, ona zbyt ładnego koloru nie miała, ale no trudno. E, tutaj mamy, aha, cztery jednak rzeczy nam się zostały, no dobra. E, mamy tutaj miętę, o, mięta, mięta, tutaj jest sto gramów tej mięty. Jak widzicie, wszystkie ziółka mamy tutaj Stevo. Tak ona wygląda. No, całkiem ładny ma kolor, nie ma co narzekać. Moje świnki również bardzo lubią miętę. I coś, co jestem mega, mega, ultra <laughs> ciekawa. O wow, to jest takie ogromne. Ja myślałam, że jednak będzie to mniejsze opakowanie. Coś w stylu, poczekajcie, że wam tutaj pokazuję. Coś w stylu tego brokuła, ale jednak no, popatrzcie, jaka to jest ogromna różnica. I są to chipsy warzywne, jak już widzicie, Stevo. Byłam mega ciekawa, czy moim świnkom to zasmakuje. Mam nadzieję, że tak. W sumie jest to wszystko, co moje świnki lubią tak naprawdę. E, już tutaj czytam. E, paczka zawiera duże, chrupiące chipsy warzywne, które... Mm, aha, tutaj nie ma składu. Um, a, tu jest. E, pasternak, mar, pasternak, marchew, pietruszka oraz burak, czyli wszystko, co moje świnki kochają, ale w takim rozmiarze, że tak powiem, X X L. E, no bo są to ogromne kawałki. Z tego na pewno będzie test. No ja już wam to się nie obiecuję, bo no nie wiem, czy na nagram, ale na pewno na relacji na Instagramie wam pokażę, bo jestem ultra ciekawa, mega ciekawa, w ogóle co za słowa, <laughs> ultra ciekawa. I została chyba ostatnia rzecz tak naprawdę. Tak, jest to ostatnia rzecz, czyli nasze ukochane sianko tymotkowe. Moje świnki zakochały się w tym sianku. Ja to sianko mieszam z takim naszym, no wiecie, normalnym siankiem, bez żadnych ziół i tak dalej, bo jednak jest ono dość kruche i wypada z paśnika, dlatego ja to sianko mieszam z normalnym i moim świnkom naprawdę mega zasmakowało. Więc jak widzicie, tutaj świnki mi chodzą ciągle pod tym pudełkiem. To już wszystko z tej paczki, zaraz wam pokażę wszystko, co zamówiłam.
Okej, a więc tak wygląda nasze całe zamówienie, a jednak nie całe. <laughs> Jeszcze tutaj dołożę tą cudowną zabaweczkę. Nie wiem, czy wam pokazywałam na początku, w sumie chyba tak, ale jeszcze raz wam powiem. Za wszystko zapłaciłam łącznie sto pięćdziesiąt osiem złotych razem z e, dostawą. E, no i co, dziękuję wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku, a więc pa pa!